To kolejna już inicjatywa najbardziej znanego legnickiego kibica piłkarskiego Krzysztofa Piotrowskiego. Co ciekawe, w akcję włączyli się nawet kibice Zagłębia Lubin, także jest to porozumienie ponad podziałami.
Maskotek już jest naprawdę dosyć sporo. Ludzie workami oddają te maskotki. Cały czas są zgłoszenia szkoły z różnych miejscowości, oddalonych takich jak Wrocław, Wołów, oczywiście też Legnica. Maskotki można przynosić na strefę Miedzi, ale także na meczach Miedzi Legnica. No jest też możliwość taka, że ja odbiorę osobiście, jeżeli ktoś ma tego za dużo albo nie ma możliwości do dowiezienia.
Wcześniej maskotki były zbierane m.in. dla domów dziecka, Towarzystwa Przyjaciół Dzieci czy szpitala. Tym razem kibice chcą wspomóc pogotowie ratunkowe.
Potrzebujemy ich w swoich zespołach ratownictwa medycznego, kiedy zespoły te wyjeżdżają, udzielając pomocy poszkodowanym i chorym małym dzieciom. Wtedy jest nam łatwiej do tych dzieci dotrzeć, łatwiej się nimi zająć, zaopiekować medycznie, jeżeli one mają przy sobie jakąś pluszankę, którą mogą ściskać, prawda, tulić i po prostu się czuć bezpiecznie przy nas.
Maskotki będzie można przekazać także podczas najbliższego meczu Miedzi z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza. Akcja trwa do 30 listopada. Każdy pluszak może pomóc najmłodszym.